Mega sprytny sposób na dzielenie, który musisz znać. Piszemy 5, tutaj 3, 2, 4. I teraz 5. Piszemy 5 kresek. Raz, 2, 3, 4, 5. I dzielimy na 4, czyli bierzemy sobie, słuchajcie, 4 takie kreseczki. Została jedna, no to tutaj tą jedną dopisujemy, czyli mamy jedną tutaj, czyli 13. No to teraz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Na 4, więc sobie takie czwórki robimy. Czwórka i czwórka. No to mamy 3 i jedna została, przepisujemy. No to teraz 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ale na 4 dzielimy. No to mamy 4, 4, 4. No nic nie zostało, nic tutaj nie przepisujemy. I tutaj mamy 4. Czyli będzie, słuchajcie, 1000, no bo tutaj mamy 1, teraz 331 i gotowe. Prawda, że proste?